To właśnie 1 marca wspominamy bohaterów podziemia niepodległościowego i antykomunistycznego po II wojnie światowej. Święto zostało ustanowione w 2011 roku, by uczcić 60. rocznicę zamordowania w więzieniu mokotowskim dowództwa Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość Łukasza Cieplińskiego, Mirosława Kawalca, Józefa Batorego, Adama Lazarowicza, Franciszka Błażeja, Karola Chmiela, Józefa Rzepkę. Zapraszamy na krótki program artystyczny w wykonaniu uczniów naszej szkoły.
Ile tych bezimiennych w lasach pogrzebanych, ile tych rozstrzelanych nawet bez sprawdzenia danych. Tyle łez musiała wylać niejedna matka biedna. Gaśli ogień na Podhalu, ginie Polska niepodległa. A więc ci kolaboranci, tak tu jest już od stuleci. Ja nie dam się zbałamucić, tak wychowam swoje dzieci. Ku waszej pamięci żołnierze wyklęci. Komuniści mordowali, teraz chodzą uśmiechnięci. Dla nich wrogi był świętem, to o wolną Polskę walczy. Za zdradę się nachapali, że na zawsze im wystarczy. Nie walczyliście do końca, aż wróciliście na tarczy. Ja nie wstydzę się polskości, nigdy im za żadne skarby. Za tych słupów swoje życie na ten szaniec jak kamienie. Polegli w nierównej walce, lecz mieli czyste sumienie. To jest przeciwko królom na ofiarę waszych śmierci. Za walkę o wolną Polskę chcą wymazać was z pamięci. Niech saga katyńskich grobów porosły już trawą. Nie bojąc się niczego, nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech kajdany was wam będą Polacy na nogi staną. Niech saga katyńskich grobów porosły już trawą. Nie bojąc się niczego, nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech kajdany was wam będą Polacy na nogi staną. Ci, co za butelkę wódki mordowali patriotów, dostają emerytury, żyją bez żadnych kłopotów. Specjaliści od PR-u wypuszczają tony gniotów. Zdrajców usprawiedliwiając, Polaków robią idiotów. Ofiary ubecji więzień i wojskowej informacji zgniją w ciepłej ziemi w czasach demokracji. Ta muzyka żąda prawdy, nie moich prywatnych racji. Walczy o walki poległych bohaterów naszej nacji. Poświęcę w tym zgiełku, rzucam tylko kilka słów. Do prawdy kilka kropli spadnie na te kilka głów. Niech ten biały dumny orzeł się odrodzi w sercach znów, żeby młody polski naród urósł siłę lipy znów. Teraz żołnierze wyklęci ze wszystkich okręgów. Klękam na kolana, składam hołd dla bohaterów. Biało-czerwona flaga w moim sercu odbita tkwi. Wy skończyliście w tych barwach, blada twarz i plama krwi. Wy niech saga katyńskich grobów porosły już trawą. Nie bojąc się Czego nie daliście za wygraną? Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Kiedy kajdany pana odejdą, Polacy na nogi staną. Kiedy skurwysyn Stalina urządzały wam też krwawo. Nie bojąc się niczego, nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech młodzi o tym usłyszą i wychodzą się z przegraną.
To, co przeżyło jedno pokolenie, drugie przeplata w sercu i pamięci. I tak pochodem idą cienie, cienie, aż się następne znów za kraj poświęci. Jest jeden czas miłości, jest jeden czas wiary. Dla tych, którzy odeszli, dla tych, którzy zostają. Wszystko staje się jedno, żywe i umarłe. Wszystko składa się w jedną narodową pamięć. Ono przeszłości i przyszłości sięga. Przez serce żywe, co w sercach nam bije. Bo wolność to jest tyle, ilu nas żyje. I wolność to jest tyle, ilu nas poległo.
Jeśli umrzeć mam za ciebie, jeśli szlak zginąć mam, na każdego przecież przyjdzie kiedyś pora. Srebrny orzeł złodziej czar, na urwistem sercu tam znajdzie gniazdo. Ty mnie ukryj, moja ziemio podhalańska, górski lesie kołysz mnie do snu. Tyle razy mnie chroniła ręka pańska. Dziś mnie do raportu wezwał Bóg. Wilki mają swoje ścieżki, podążałem szlakiem wilczym.
Śmierć ścigała mnie po lasach, jak pies gończy. Przystanęła nad potokiem, krótki błysk nad górskim stokiem. Wola Boża, moja warta dziś się kończy. Ty mnie ukryj, moja ziemio podhalańska, górski lesie kołysz mnie do snu. Tyle razy mnie chroniła ręka pańska. Dziś mnie.
Jest mi smutno, że muszę umierać. Powiedzcie mojej babci, że zachowałam się jak trzeba. To były ostatnie pożegnalne słowa 17-letniej Danuty Siedzikówny, pseudonim Inka, zamordowanej przez komunistycznych oprawców w sierpniu 1946 roku w gdańskim więzieniu przy ulicy Kurkowej 12. Po blisko 60 latach Polacy poznali prawdę o tej pięknej postaci, skazanej przez komunistów, tak jak inni żołnierze antykomunistycznego podziemia niepodległościowego, na zapomnienie. Paradoksalnie dopiero w chwili śmierci zyskała wolność, o której marzyła. Zanim przebrzmiało echo salwy plutonu egzekucyjnego, gdy ostatni ubecki pocisk gasił światło jej życia, a już zastęp aniołów ją otoczył, z jej serca zniknęła wszelka śmierć i trwoga. Królowa Polski zamknęła jej oczy, jej wolną duszę zawiodła do Boga. Inka była bowiem postacią szlachetną, nietuzinkową i symboliczną. Pozostała do końca wierna ojczyźnie, honorowi i przysiędze. Nie złamała się w śledztwie, zachowała się po prostu jak trzeba. Jej nieskazitelna, święta nieomal postać ma szczególną moc jednoczącą wielu Polaków, a świadectwo jej życia jest przyczyną odrodzenia duchowego wielu ludzi. Niezłomna postawa i heroizm daje jej wieczne miejsce w panteonie narodowych bohaterów. Oto historia Inki, żołnierzy wyklętych.
To przecież nastolatka tylko. Śmieszny kołnierzyk przy sukience. Jeszcze bawiła się przed chwilą, włosy spinała tak na prędce. A tu przysięga, słowa wielkie, a ona przy nich całkiem tycia. W obliczu Boga walczyć będzie, aż do ofiary swego życia. Już tatuś z mamą dali przykład i czy jest wierna? Patrzą z nieba, bo śmierć czasem to powinność zwykła, więc się zachowa tak, jak trzeba.
Przysięgam Panu Bogu w wierności Polsce trwać, na mej ojczyzny progu w walecznym szyku stać, za sztandar, cześć i prawa ochoczo ruszać w bój, jak każe mi ustawa i honor każe mój. Wypełniać w lot rozkazy, tajemnic wojska strzec, jak żołnierz żyć bez skazy, gdy trzeba, mężnie lec, zachować tajemnicę, nie zdradzać braci swych. W ofierze paść za ojczyznę i wiarę, przysięgi tu złożonej dotrzymać, abym mógł, na krzyżu umęczony, tak mi dopomóż Bóg.
Piszę do ciebie, mamo, bo wiem, że klęcząc prosisz Boga o syna i o zmiłowanie, bo wielka w sercu twoim trwoga. Nie płacz, mateczko, nie płacz, proszę. Czas jest lekarstwem, co leczy rany, a za dni kilka przyjdzie pismo, że wyrok został wykonany. Ja nie rozpaczam, choć się boję, a w sercu taka miłość płonie. Nie płacz, mateczko. Muszę przejść te 7 schodów do piwnicy, nieść moje 18 lat, by nie wlekli mnie strażnicy. Tak trudno. Więc jeśli kiedyś wrócisz, Polska, to niech się za nas ktoś upomni. Żegnaj, mateczko, muszę kończyć. Klucz zgrzyta w zamku, idą po mnie.
Jest zabić nastolatkę, blask zgasić w oczach, zamknąć usta, przerwać marzenia, co ukradkiem snuł się nawet w cyrk pusty. Ktoś wydał wyrok i żył dalej. Ktoś milczał, nie wydobył głosu. Ktoś prawdy nie chce słuchać wcale, ktoś ma awersję do patosu. Lecz to zdarzyło się pod słońcem, umarła pięknie jak natchniona. Na krzyżu Chrystus konający otworzył Ilce swe ramiona.
Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polskiej, składam w swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia, i przysięgam być wiernym Ojczyźnie mej, Rzeczypospolitej Polskiej, i stać nieugięcie na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary życia mego.
Chciałbym spojrzeć ci w twarz i powiedzieć dziękuję. Chciałbym umieć znaleźć słowa, by wyrazić to, co czuję. Chciałbym oddać ci honor, na jaki zasługujesz. Jesteś polską bohaterką, jakich Polska potrzebuje. Skromna, wytrwała, uprzejma, miła, zawsze z uśmiechem na twarzy. Nawet w najtrudniejszych chwilach miałaś dobre wzorce. Od najmłodszych lat twoja matka też nikogo nie wydała, gdy znęcał się Nad nią gestapowski kat, w końcu nadszedł ten czas, kiedy złożyłaś przysięgę. Uroczyście przysięgałaś, że Polsce wierna będziesz, pomagałaś rannym, nawet swoim wrogom, choć wiedziałaś, że potrzebni oni tobie nie pomogą. Szłaś do końca swoją drogą, z dumnie podniesioną głową, zapłaciłaś za to srogo, jednak wiem, że nie żałujesz za wszystko, co zrobiłaś, że z całego serca w tym kawałku ci dziękuję. Miałaś 17 lat, gdy cię mordowali ci, którzy wcześniej bez dowodów cię skazali, zachowałaś się jak trzeba. Do poświęceń zdolna, oddałaś życie za to, żeby Polska była wolna. Miałaś 17 lat, gdy cię mordowali ci, którzy wcześniej bez dowodów cię skazali, zachowałaś się jak trzeba. Do poświęceń zdolna, oddałaś życie za to, żeby Polska była wolna. Poznawałem twą historię, przechodziły mnie ciarki, łzy do oczu napływały, czytając kolejne kartki. Teraz, gdy piszę ten tekst, trzęsą mi się ręce, chociaż tyle mogę zrobić, to dla ciebie w podzięce. Wolałaś zginąć, niż zdradzić i przeżyć. Wolałaś oddać życie za wyklętych żołnierzy, choć robiono z was bandytów. Prawda zwyciężyła, komunistyczna propaganda ludziom umysł przyćmiła, choć synowie tych katów mają władzę, mają media, jest to tylko kwestią czasu, kiedy każdy ubek przegra. Dla ciebie była wszystkim wierność i przysięga i dziękuję tobie za to. Niech żyje Polska, wykrzyczałaś swym katom. Przypomnę twoje słowa jeszcze nie raz, zawsze gdy mówił będę o bohaterach, jest mi smutno, że muszę umierać. Powiedzcie mojej babci, zachowała się miałaś 17 lat, gdy cię mordowali ci, którzy wcześniej bez dowodów cię skazali, zachowałaś się jak trzeba. Do poświęceń zdolna, oddałaś życie za to, żeby Polska była wolna. Miałaś 17 lat, gdy cię mordowali ci, którzy wcześniej bez dowodów cię skazali, zachowałaś się jak trzeba. Do poświęceń zdolna, oddałaś życie za to, żeby Polska była wolna.
Ostatnią szansę. Gdzie jest mój paszport? Mogłaś wyjść po tygodniu, po dwóch. Mogłaś pójść do szkoły na studia, mogłaś lekarzem zostać. To jest zniszczony talent. Inka, społeczeństwo potrzebuje lekarzy. Inka, masz jeszcze szansę. Gdzie jest Marek? Inka? Ciebie też za co?
Nie wiem, panie porucznik.
Ile ty masz lat, dziewczyno?
18. Tak. Za tydzień skończę.
A kolejna tych skurwysynu!
Miałaś 17 lat, gdy cię mordowali ci, którzy wcześniej bez dowodów cię skazali, zachowałaś się jak trzeba. Do poświęceń zdolna, oddałaś.
Porucznik Piotr Jankowski, pseudonim Jeleń.
Podporucznik Ryszard Targowski, pseudonim Dzik. Podporucznik Witold Wasilewski, pseudonim Litwin. Porucznik Jerzy Neyman, pseudonim Bułat. Major Tadeusz Dziubiński, pseudonim Fala. Major Mieczysław Pazderski, pseudonim Szarek. Pułkownik Hieronim Dekutowski, pseudonim Zawora. Kapitan Zdzisław Wroński, pseudonim Uskok. Porucznik Edward Taraszkiewicz, pseudonim Żelazny. Sierżant Józef Franczak, pseudonim Lalek.
Z czasów, wiemy to sami, byliśmy zwani wciąż bandytami. Każdy, kto Polskę pokochał szczerze, kto pragnął zostać przy polskiej wierze, kto nie chciał lizać moskiewskie łapy, komu obrzydły carskie ochłapy i wstrętnym było carskie koryto, był miateżnikiem, polskim bandytą. Więc teraz hardy bandytów głowy płonęły piece do Europe. Teraz, gdy w gruzach Germania legła, Polska jest wolna, niepodległa. Jest wielka, młoda, swobodna, śliczna i nawet mówiąc demokratyczna. Cóż z tego, kiedy kto Polskę kocha, w kim pozostało sumienia trochę i słysz wołanie mojej pokorze, ocal ojczyznę przed łapydrami, a kim są oni, też wiedzą sami. Uczyń mnie, Panie, zło niespoitą, uczyń mnie, Panie, polskim bandytą.
Ziemia ojczysta skąpana we łzach, o Polsce krew woła męczeńska. Kto walczy o wolność i mści się za krew, to piąta brygada wileńska. Kto walczy o wolność i mści się za krew, to piąta brygada wileńska. A szlakiem zuchwałym prowadzi ją wóz, Kubaczka bohater nieznany, z nim tylko umierać i walczyć by móc, z niewoli kraj wyrwać kochany. Z nim tylko umierać i walczyć by móc, z niewoli kraj Lecz kochamy. Kiedyś będziemy po ich śladem, bo ty jesteś z nami z tobą. Śmiało będziemy szturmy zuchwałe i walki od lat. Dla wroga on stał się zagładą i płynie pieśń wolna i dumna we świat za piątą wileńską brygadą. I płynie pieśń wolna i dumna przez świat za piątą wileńską brygadą. Dziś naszym udziałem jest walka.
Pluton baczność! Po wrogach narodu polskiego.
Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha jego. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha jej.
La Chaux-de-Fonds. Mówiłem ci, dziwko, że szybko od nas wyjdziesz. Zawsze dotrzymuję słowa.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Wojskowy Sąd Rejonowy w Gdańsku skazał Siedzikównę Danutę vel Zalewską Inę pseudonim Inka i Feliksa Selmanowicza pseudonim Zagończyk na karę śmierci, utratę praw publicznych i obywatelskich praw honorowych na zawsze. Wyrok wykonać.
Pluton, baczność! Spocznij!
Na wprost cel! Po zdrajcach narodu polskiego!
Niech żyje Polska!
Ognia!
Niech żyje Łukaszu!
Mamy nadzieję, że ta krótka lekcja historii przybliżyła Wam wielkich bohaterów, którzy przez całe lata byli wymazywani z kart historii.